Cześć, z tej strony Agent Specjalny. Dziś odcinek trochę w innej scenerii, jak widzisz, będę chciał Ci pokazać po prostu oferty, ceny, porozmawiać trochę o tym, jak zamieszczać oferty, jak nie zamieszczać, jakie są czasami ciekawe przykłady, przypadki. Jak to jest z tymi wszystkimi cenami, jaka jest wartość nieruchomości, w jaki sposób je wyceniać. No generalnie o tym wszystkim, co jest w internecie. Co można zmieścić w takim krótkim odcinku, i może zaczniemy od pierwszego przykładu, który widzimy tutaj przed, przed nami. To jest każdemu znany portal internetowy, jeden z najpopularniejszych, gdzie pojawia się mnóstwo, mnóstwo ofert każdego dnia z całej Polski. Wybrałem sobie jedno głoszenie, z, jak widzisz, nie z mojego miasta, bo to Opole tak naprawdę. Ja tam nie działam, nie znam w ogóle rynku, więc specjalnie wybrałem miasto, żeby pokazać Ci na przykładzie obcego dla mnie miasta, że w zasadzie te przykłady, o których będę dziś mówił, są, są wszędzie. Ludzie pytają, jak wystawiać ogłoszenia, jak sprzedawać te, te mieszkania, jak dobrze sprzedać, jak dobrze wynająć, za ile powinienem wystawić. Dziś nawet pytałem kolegi, ile jest jego mieszkanie warte na wynajem, a on mówi: Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, sprawdziłbym w internecie, a w internecie ceny są bardzo różne. Ale ceny to jedna rzecz, a wystawienia ogłoszenia to kolejna. No i chciałbym Ci tutaj pokazać, jak jest wystawione ogłoszenie pana Jarka o sprzedaży mieszkania dwupokojowego w centrum Opola. Jak widzisz, pierwsze zdjęcie no mnie już nie przekonuje w ogóle. Ja w tym momencie w ogóle nie patrzę na, na, na cenę. No i teraz tak, ktoś może powiedzieć, że no to jest ciekawa oferta, bo... No bo, no bo to jest osoba prywatna i można faktycznie z tą osobą porozmawiać i, i może łatwiej, można to mieszkanie wyrwać, że tak powiem, z, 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 z rynku i je kupić. Oczywiście zależy, jaką masz strategię, jakie masz podejście. Czy chcesz to kupić jako osoba prywatna, czy może chcesz to mieszkanie wziąć do swojego portfela inwestycyjnego jako biuro nieruchomości. Ale mamy tu informację, że bez pośredników ta informacja jest tak napisana, że jej prawie nie widać. Ale po powiększeniu, czy na następnych zdjęciach, ta informacja się pojawia. Ale zwróć uwagę na te zdjęcia: no, one są po prostu bardzo, bardzo, bardzo słabe. I takich ofert jest dużo. Mnóstwo już jest ofert dobrze zrobionych, z ładnymi zdjęciami. I pokażę Ci dzisiaj też kilka takich e, przykładów. No ale popatrz na to zdjęcie. Ciemne zdjęcia, tu w ogóle no, brzydki kolor, stare szafy. Dodatkowo ten napis, który tutaj krzyczy nam na samym środku zdjęcia, no nie zachęca to, przynajmniej mnie. Kolejne zdjęcie. Mieszkanie uważam, że fajne, bo można by je delikatnie odświeżyć, nawet wymalować na, na biało i nie byłoby widać tutaj tych wszystkich brudów, plam. Zrobić to z jakimś ładnym światłem, lepszym aparatem i i w inny sposób byłoby to wszystko ciekawiej zrobione. No bo zobacz, to mieszkanie naprawdę jest ładne i są lustra i są ładne drzwi i jest ładnie wyremontowana kuchnia, jest bardzo ładna łazienka uważam, ale nie ma wycią wyciągniętego potencjału. Ktoś to zrobił po prostu na odwal no i jeszcze tutaj wrzucił nam napis bezpośredników, czyli generalnie ma jakąś Jakieś złe doświadczenia, może, a może po prostu tak sobie myśli, że pośrednik to jest ktoś, kto chce na nim zarobić. Ale przecież pośrednik może zabrać prowizję tylko od osoby, która kupi to mieszkanie. Czyli Jarek sprzeda mieszkanie za załóżmy te 215, chociaż najprawdopodobniej sprzeda taniej. No i e, prowizja będzie wzięta przez agenta od tego, który kupi, a nie od Jarka, więc Jarek nic nie będzie tracił, dając pośrednikowi to mieszkanie. A pośrednik może zrobić, jeśli jest ogarnięty i zna się na tym. Może zrobić lepsze zdjęcia, może naprawdę dać ciekawszą e, ofertę. Może nawet zaproponować, żebyśmy to mieszkanie delikatnie stuningowali, bo, bo, bo same zdjęcia, jak widzisz, e, zrobienie tych zdjęć, no tu są dwa pokoje, tak? Tu jest jeden, a tu jest ten drugi. No zdjęcia są słabe bardzo. I uważam, że samo zrobienie dobrych zdjęć już zmieni to ogłoszenie, dużo, dużo bardziej. Ja bym się nie skupiał bardzo też na, na cenach, które, które tutaj są, bo często ludzie pytają: A jak z tymi cenami? Że mamy rynek, że rynek rośnie, że rynek spada, że dzisiaj jest górka. Ja uważam, że. Możesz tego wszystkiego posłuchać, co ludzie mówią, ale zawsze fajnie by było, gdybyś miał swoje zdanie. Zobacz, tu mamy prawie 6000 zł za metr, czyli uważam, że, że dużo. Nie znam cen opolskich dokładnie, bo każde miasto gdzieś te ceny ma bardzo bardzo różne, ale uważam, że to jest no, wysoka, wysoka cena, jak, jak na dzisiejsze realia. Około 6000 zł. No, takie są dzisiaj ceny w niektórych miejscach, ale to jest, to jest dużo. Ja uważam, że okazje są codziennie i tak naprawdę nie ma co się skupiać. O, a propos cen, wyskoczyła nam tutaj reklama, jak widzisz, ceny od 8.500 zł za za Kraków. Więc te ceny są naprawdę różne. Ostatnio osoba mi bliska kupiła z rodziny za 3.800 chyba, jak dobrze pamiętam, 3.800, 3.900 za metr. Także takie okazje są i uważam, że one są codziennie, codziennie w każdej, w każdej branży, I czy w najmach, czy w sprzedażach. Jest takie stare powiedzenie, że okazje są jak autobusy, czyli jak jeden odjedzie to za moment przyjedzie drugi, także tym się nie powinieneś przejmować. I fajnie by było, jakbyśmy na przykład jeszcze tutaj, zobaczę sobie, o tu, mam też, tu masz, mam też jedno mieszkanie, tu pamiętacie to brzydkie, a tu mam inne mieszkania. I przeglądając sobie właśnie oferty, znalazłem jedno mieszkanie, które właśnie w taki sposób przykuło moją uwagę. I myślę sobie, o kurcze, fajne. A pamiętacie przecież, ci, którzy. Ci, którzy oglądali, czytali mój, mój e-book, który jest do pobrania za darmo pod tym filmem. Będziecie mieli tam linka, możecie sobie pobrać za darmo. Tam jest informacja między innymi o tym, że właśnie jak przygotować dob dobrze zdjęcia, dlaczego warto zrobić na przykład w zdjęciu taką czerwoną ramkę. No i teraz widzicie na żywym przykładzie, co daje ta czerwona ramka. To zdjęcie dzisiaj to nie jest moje, tak. Ja to zdjęcie dzisiaj znalazłem i też przykuło moją uwagę. No i zobaczmy, co my tu mamy. Raz, że mamy bardzo fajny tytuł. Słoneczne dwa pokoje, mieszkanie z pięknym widokiem. Na i zobaczcie, z widokiem na. No i na coś ciekawego najprawdopodobniej, ale są dwie kropki, jest niedopowiedzenie. I jest ramka. I cena już tam może nie gra roli dla niektórych, bo te zdjęcia są genialne. Zaraz wam je pokażę. Cena za metr już też jest wysoka, ale co tu się dzieje? Zobacz to zdjęcie. I wrócę może do zdjęcia numer jeden. I to jest to samo miasto. Jedno mieszkanie i drugie mieszkanie. Tam jest las, i tu też jest las. Różnica kolosalna, prawda? Zobacz, zobacz co, tutaj, co tutaj widać. Pokażę Ci oczywiście kilka kolejnych zdjęć, jak wygląda całe mieszkanie. Jest jasne, tak? czyli kolor uniwersalny, biały, panele. Kilka dodatków, nie przesadzone. Jak widzisz, tu na oknach są sztuczne kwiatki z Ikei, które kosztują kilka złotych jako dodatki. Jest kilka, jakiś, jakiś mebel tutaj, jakieś szafki. No naprawdę, nie ma tutaj zbyt jakichś bardzo drogich rzeczy do wykończenia tego mieszkania. To jest taki po prostu ładny stan Ikea. Tu jest najprawdopodobniej jakiś tapczan, który może być nawet używany, ale jest przykryty kocem. Są dodatki też z Ikei, rzeczy, które możliwe, że były kupione tylko do tego, żeby zrobić zdjęcia, i one wszystkie znikną stąd, i ten pokój będzie pusty. To może być nawet wykładzina, a nie panela i biała, biała, biała farba, która tak naprawdę daje super efekt. No i zobaczcie, jak wygląda to mieszkanie, jak wyglądają te zdjęcia zrobione. Od razu inaczej przyjemniej ogląda się takie ogłoszenie. Też zdjęcie okolicy, czyli widzimy, że jest fajnie wyremontowany chodnik, że jest elewacja, że jest no po prostu zadbana klatka, że jest zieleń. I tu będziemy mieli ostatnie zdjęcie, widok z okna, ale to jest chyba wizualizacja, bo tam w ogłoszeniu, jak dobrze pamiętam, był, była informacja, że będzie remont robiony, takiego właśnie skwerku, placu, więc tak to najprawdopodobniej będzie wyglądało. Być może dzisiaj tam jest po prostu trawa. I jeszcze wrócę sobie do tej głównej listy, gdzie jak widziałeś mieliśmy dwie ramki. I to jest to samo ogłoszenie. Pierwsze ogłoszenie i drugie z informacją rezerwacja. Możemy sobie spojrzeć na daty. Tu jest 29 sierpnia, a tu jest 6 września. Czyli właściciel po tygodniu wrzucił drugie ogłos ogłoszenie z informacją, że jest rezerwacja. I pytanie: czy naprawdę jest rezerwacja, czy on tylko wrzucił drugie ogłoszenie, dlatego, żeby trochę podbić zasięgi, żeby była większa szansa, żeby to mieszkanie ludzie znaleźli po prostu. Ono jest ładne, jest czerwona ramka, są ładne zdjęcia, ale samo słowo rezerwacja. Sugeruje, że ktoś tym mieszkaniem się interesuje, że może ktoś nam je wyrwać z rąk, że jeśli ktoś się je zarezerwował, to może one jest naprawdę fajne i warto się nim zainteresować. Często tak robią handlarze samochodów, kiedy się o tym dowiedziałem, że wpisujemy rezerwacja albo zarezerwowane. I, no i myślisz sobie: kurczę, ładne zdjęcie zarezerwowane, to może warto zadzwonić, może już naprawdę ktoś tam zobaczył potencjał i, i nie ma tylko może pieniędzy albo, albo nie ma na na jakąś tam wpłatę czy, czy, czy załatwia kredyt, więc Ty możesz tam zadzwonić, ale właściciel, jeśli zrobił taki, taki trochę trik nie do końca fajny, ale, ale też może działać, no to odbierze telefon i powie, no faktycznie może była rezerwacja, ale ta osoba się już rozmyśliła i to mieszkanie jest nadal wolne. Myślę, że jest to jakiś sposób, żeby na pewno się wyróżnić z, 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 z tłumu, a też pokażę ci jeszcze kolejne mieszkanie. Myślę, że to będzie jeszcze większy kontrast niż ten przed chwilą. Na to właśnie tego szukałem, tego ogłoszenia. No, to jest wiadomo: mieszkanie z czasów, jak widzisz, PRL wszystko, wszystko stare. Zdjęcia zrobione w nocy po ciemku. To też ma wpływ, jak te zdjęcia wyglądają tutaj, bo to mieszkanie też, myślę, że każdy fotograf, który, który dobrze robi zdjęcia, mógłby mi powiedzieć: Oj, tam przecież można by z tego zrobić naprawdę ładne zdjęcia, faktycznie mieszkania, które jest w stylu retro i tylko dobrym aparatem, i dobrze się do tego przygotować, zrobić dobre światło, i też by to było ładne zdjęcia. Myślę, że tak. Raz, że to jest zrobione aparatem, dwa, że po ciemku, trzy, że. No, tak jak ludzie mieszkają, tak to jest pewnie zrobione. Pokażę Ci wszystkie zdjęcia, które tutaj są, tego mieszkania. No, może jest wysprzątane. Nie ma, nie ma tutaj jakiegoś strasznego bałaganu, no ale no te zdjęcia po prostu nie działają takie tak? jakieś wory tutaj, stara szafa, jakieś po prostu fikusy, każda, każdy mebel z innej parafii, jak to mówią, wszystko zagracone te pokoje wydają się bardzo małe, zwróć uwagę, że tu nie ma po prostu powietrza w tych pokojach, nie ma miejsca, wszędzie tu jest coś wszystko jest zastawione, tak się kiedyś robiło, że po prostu im więcej mebli, że każdy centymetr musiał być zagospodarowany tu jeszcze jakieś biureczko, tutaj wciśniemy na styk jakąś po prostu kanapę, nie wiadomo po co więc każdy pokój miał być sypialnią, tu tak samo rozkładane, jakieś, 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 jakieś łóżko, które miało służyć komuś, kto może kiedyś przyjedzie do nas. No i wszędzie, wszędzie powciskane, tu tak samo widzisz fotele. No nie ma tu po prostu miejsca, żeby przejść. Wszędzie jest strokato, wszystko jest. Z... W jakieś ciapki, w jakieś centki. To są ciemne kolory, tapeta do tego, jakieś ogromne zegary. No, wszystko, no, nieładne po prostu, więc gdyby ktoś chciał robić e, nawet zdjęcia takiego starego mieszkania, no bo wiadomo, może to mieszkanie jest na sprzedaż, bo ktoś dostał w spadku, może ktoś się wyprowadza i chce się ze starego mieszkania wyprowadzić i się go pozbyć, ale generalnie najprostszą metodą byłoby wyrzucenie tego wszystkiego i zrobienie zdjęć pustych pokoi, bez tej kanapy, bez tych wszystkich mebli, bez nawet e, firan, bo weszłoby światło dodatkowe naturalne. Z zewnątrz zrobienie tych zdjęć w ciągu dnia. Także tutaj widzisz na żywym przykładzie, jak to wszystko wygląda. No stare mieszkanie, ale można by było inaczej to wszystko zrobić. No dodatkowo jakieś rzeczy, takie prywatne, jakiś telefon, jakaś kawa, tu jakieś śmieci, nie wiadomo co. No wszystko to sprawia, że takie ogłoszenia, no nie ogląda się ich ładnie. Tak, 50 różnych jakichś szamponów, szamponików. Takich ogłoszeń jeszcze jest sporo w internecie. No tutaj też widzimy, że, że, że wszystko się zgadza: wszystko jest e, wyposażona, jest toaleta. No i mamy jeszcze taki e, pseudorzut, jak to mieszkanie wygląda. To może jest najbardziej potrzebna rzecz z tego mieszkania. No ale tak to wygląda, i, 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 i przeskakując jeszcze na to mieszkanie, mogę ci pokazać, jak wygląda salon, jak wygląda salon. Myślę, że to może mieć podobny nawet, podobny nawet metraż. Ale okazuje się, że jedno i drugie no wygląda zupełnie, zupełnie inaczej. Także widzisz, że naprawdę te mieszkania są przeróżne, przeróżniste na, na internecie dzisiaj w każdym mieście, myślę, w którym klikniesz. Takie mieszkania możesz znaleźć, a internet to jest, jak wiesz, tylko jedno źródło szukania tych okazji. Okazje z internetu, okazje z rynku ukrytego, gdzie twoi znajomi mogą ci podsuwać jakieś okazje. Takie dwa przykłady z ostatnich dni, tygodni. Pierwsza kawalerka, którą, którą kupiliśmy to kawalerka w Mysłowicach. Cena ofertowa bo to też jest ważne, że są ceny ofertowe i transakcyjne. Czym one się różnią? Cena ofertowa to jest cena, którą widzimy tutaj, czyli 246 tysięcy zł. Tutaj też właściciel wpisał, że do negocjacji, czyli on jest gotowy już negocjować i nawet nie trzeba mu tego proponować, bo on sam, sam to proponuje. Więc wiadomo, że ta cena ofertowa jest taka, a transakcyjna będzie mniejsza. No i właśnie, w przypadku tej kawalerki, którą kupiliśmy za 60 tysięcy zł, cena ofertowa była. 70 kilka, 74 bodajże, no i właściciel miał dużą motywację, żeby to sprzedać. Nie pojawiło się to ogłoszenie nawet w internecie, bo przez rynek ukryty, przez dobre relacje, ta oferta trafiła do nas. Kolejna oferta, której wiem, mój kolega kupił kawalerkę w Gliwicach za 60, również za 60 tysięcy złotych, i po lekkim tuningu i przygotowaniu tego mieszkania sprzedał inwestorom z Warszawy za około 90 tysięcy, jak dobrze pamiętam. Więc te ceny, które są w internecie lub, lub gdzieś tutaj są wpisane, czasami w ogłoszeniach, nie zwracaj na nie tak stuprocentowo uwagi. Musisz poznać też motywację sprzedającego. Być może jemu zależy na, na sprzedaż. Jak tu jest 246, okej. Okay. Często warto zadać pytanie, wie Pan co, za ile Pan realnie sprzeda to mieszkanie, czy Panu zależy, jaka Pan jest, pana jest motywacja, czy Pan jest właścicielem, czy Pan jest inwestorem, czy Pan te mieszkania kupuje i, i remontuje i zarabia na nich. No mnóstwo pytań, warto się dowiedzieć tak naprawdę, co ten właściciel czy właścicielka robi z tym mieszkaniem, czy dostał w spadku, jest z innego miasta i ma problem, żeby tym mieszkaniem się zajmować, bo dojeżdża i chce się pozbyć. Warto się po prostu dogadać, czasami można zastosować kredyt kupiecki, nie mając kredytu. I nie mając całej gotówki, można zaproponować po prostu mieszkanie, kosztuje, załóżmy, 200 tysięcy. Droga pani, no kupiłbym to mieszkanie, ale kredytu nie dostanę. Mam 70 tysięcy złotych w tym momencie. Mogę dać 70, za miesiąc 70 i za dwa miesiące 70. Umówmy się na te, załóżmy 3 raty i dzięki temu dostanie pani 210, tak? Jest to dla pani jakiś bonus, dla mnie też. Wszyscy korzystają. Umówmy się na jakąś umowę, pójdźmy do notariusza, spiszmy coś. Mamy tam jakąś relację, znamy się trochę, no ale pani po prostu wtedy zyskuje, że pani ma sprzedane. I od razu ma Pani sprzedan. Nie musi się Pani martwić, bo może za 200 tysięcy będą inni chętni, ale, ale będzie kredyt. I tak Pani będzie musiała dwa miesiące poczekać, a może ten kredyt nie zostanie przyznany. Więc generalnie no, trzeba się dostosować, szukać opcji. Pamiętaj, że jak nie drzwiami, to oknem. Niektórzy mówią, jak nie drzwiami, oknem, to, to kominem. Jak Ci zależy, to znajdziesz. Tych okazji naprawdę jest dużo. Ja uważam, że są okazje codziennie. I jeśli nie ma tam, gdzie patrzysz, to trzeba inaczej popatrzeć lub iść w inne miejsce. To jest jeden tylko z portali, który pokazuje, a tych portali jest dużo, dużo więcej, sam wiesz. Co jeszcze? Są jeszcze takie grupy, jak na przykład grupy na Facebooku. Tu jest przykład grupy, którą gdzieś tam mogę polecić, akurat jeśli chodzi o, o to miasto, czyli wynajem, sprzedaż, kupno mieszkań. No tu są ogłoszenia ludzi prywatnych, agentów nieruchomości. I dlaczego chcę podać ten przykład, bo kiedyś, pamiętam, to było już dobrych 4-5 lat temu, o godzinie 23 przyjechałem do domu, wszedłem na taką grupę i widziałem, że jest ogłoszenie i tu pojawiło się ogłoszenie. Oczywiście już go teraz nie jestem w stanie znaleźć, bo to już poleciało daleko, daleko w dół, ale było ogłoszenie, że ktoś wynajmie, wynajmie mieszkanie, kawalerkę i tam była cena podana, już dokładnie nie pamiętam, ale była atrakcyjna, i to mieszkanie było takie troszkę do odświeżenia, do remontu. I na tyle był potencjał, ludzie szukali takiego mieszkania, że tutaj było mnóstwo komentarzy pod tym, pod tym postem. Priv, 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 zapraszam do mnie, proszę napisać, jestem zainteresowany, jestem zainteresowany. I ja o godzinie 23.00 zobaczyłem to ogłoszenie i zobaczyłem kilkanaście komentarzy, 10-12, i pomyślałem sobie: O kurczę. Skoro tyle osób już się zainteresowało tym tematem, najprawdopodobniej już jest po wszystkim, już, no już po prostu tego nie ma. A, ale druga moja myśl była taka: skoro ci wszyscy ludzie piszą, napisz do mnie, priv, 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 no to większość tych ludzi nie zadziała. I co ja zrobiłem? Kliknąłem w, tutaj w, w profil tego właściciela, dodałem go szybciutko do znajomych, żeby mógł wiadomość prywatną napisać, żeby ona nie wpadła do spamu, i od razu napisałem, czy to jest aktualne. Czy to jest aktualne? Bo jestem poważnie zainteresowany. Okazało się, że właściciel był aktywny, był zalogowany wtedy. Napisał do mnie dosłownie po kilku minutach i napisał mi, że jest aktualne, że ktoś tam wstępnie się umówił, ale jest to tylko jedna osoba i jeszcze ona jutro potwierdzi. I wiecie, jak to się finalnie skończyło? Finalnie się skończyło, że mam to mieszkanie nawet do, do dzisiaj e, wynajęte. Więc y, pamiętajcie, takie grupy są dobre, jeśli są to prywatne osoby, jeśli są to agenci, również możecie dogadać. I często, nawet jeśli są komentarze, jeśli są jakieś lajki, ktoś tutaj pisze, że jest zainteresowany, to nie zawsze ta osoba y, zrobiła jakąś akcję. To, że ona tu polajku, polajkowała, to nie oznacza, że to ogłoszenie jest nieaktualne. Pamiętaj, że musisz być inaczej działać niż wszyscy. Większość właśnie napisze, daj mi znać, y, daj mi znać. Y, Napisz do mnie, odezwij się, a większość ludzi po prostu nie zrobi jakiejś akcji. Pamiętaj, zawsze tak jest: większość ludzi idzie po najmniejszej linii oporu, i generalnie większości ludzi się nie chce, mimo że mówią, że coś chcą zrobić. Co jeszcze chciałem Ci pokazać dzisiaj podczas tego surfowania po naszych tutaj stronach. Możemy jeszcze zerknąć sobie na taką opcję związaną z na przykład cenami kawalerek. Mamy tu Katowice, bo często ludzie pytają, a jaka ta cena powinna być, za ile powinienem wystawić, czy to jest dużo, czy to jest mało, że to jest za drogo, że to jest za tanio i tak dalej. Dobra, mamy Katowice, mamy kawalerki. Jak widzisz... E, ceny są bardzo dużo, posortowałem sobie od najtańszych, i tutaj w wyróżnionych ogłoszeniach mamy e, kawalerki od 1000 do 1400 zł. E, a jak damy od najdroższych, e, no to okaże się, że te ceny będą jeszcze, ten rozrzut ceny jest jeszcze większy. Od 1000 zł do nawet 3000 zł, 2500 złotych. Tą ofertę już sprawdziłem, tam jeszcze jest dodatkowo część, czyli tu wy, wyjdzie 2,5 plus 350. Także, jak ktoś zapyta mnie, jakie są ceny, albo za ile można wystawić dane mieszkanie, no to ja mu powiem, zależy co ty oferujesz i zależy dla jakiego klienta ty chcesz mieć tą ofertę. No, tu jest duża kawalerka do wynajęcia: za 1000 plus 450 czynsz. No i możemy sobie zobaczyć, co to za kawalerka. Także no wydaje się, że, że jest ok, że jest w porządku. No i 1450 plus media dużo, mało zależy dla kogo. Wrócimy do tej e, głównej listy i zobaczymy sobie kawalerkę za na przykład te 3000 te 3 zł, 27 metrów, lokalizacja e, 2 km na piechotę od spotka, także samo centrum, apartamentowiec. Co my tu mamy? Co tu jest z apartamentu? No mamy panele, mamy ładną e, białą ścianę, każdy to zrobił. Łóżko, jakieś szafki, CK, telewizor, nieduży, zegar CK i za 20 złotych. E, no i szukam, szukam tu tak jakby tej wartości, która jest. Bardzo ładne zdjęcia, to się zgodzę. Sok jest chyba w ofercie. Fajna, wyremontowana łazienka, bym powiedział bardzo fajna, ale pytanie, czy jesteśmy, czy za taką łazienkę musimy płacić aż tyle. Nie wiem. Nie mi to oceniać. Ładne mieszkanie, na pewno wyremontowane meble też nie jakieś genialne z, z bambusa. Po prostu meble zwykłe za 1000 zł mała lodówka. Więc widzisz, że te oferty są bardzo różne, i ciężko jednoznacznie powiedzieć, dlaczego taka, a nie inna cena. Więc porównując to, to co mówiłem o tych cenach mieszkań, że są mieszkania bardzo ładne, zrobione z pięknymi zdjęciami, jest ta cena wyższa, ale są też mieszkania, które mogą mieć potencjał i mogą mieć podobną cenę, ale są bardzo źle zrobione zdjęcia, i te mieszkania od razu odstraszają. Tu przy kawalerkach, tak samo widzisz, że. Że ceny masz naprawdę, przekrój masz gigantyczny od 3000 aż po 1000. Często ludzie nie chcą dawać wyższej ceny, bo boją się, bo mówią: A dam wyższą cenę, to nikt nie wynajmie. No, a jak widzisz tutaj możesz po prostu podnieść wartość tego mieszkania przez to, że dajesz coś więcej. Możesz kupić po prostu ładną kanapę, która kosztuje czasami w promocji 1500 zł, dodać jakieś używane elementy czasami, bo nie są to wszystko nowe rzeczy. Mogą być eliksa kupione za naprawdę kilkaset zł i puste mieszkanie, które by tutaj wyglądało, byłoby zdecydowanie gorszej jakości do zdjęć, jak to, które widzisz tutaj przed na, na, na zdjęciu. Także naprawdę kwestia tego tylko, co masz w głowie, jaki masz mindset, jak, w jaki sposób tak naprawdę wyceniasz też swoją pracę, to co ty robisz, w jaki sposób tymi nieruchomościami się zajmujesz. Jeśli chcesz sprzedawać tanie nieruchomości, no to będziesz sprzedawał tanie nieruchomości i będziesz miał klientów, którzy będą najprawdopodobniej te ceny bardzo obniżać. Jeśli będziesz chciał mieć wynajmować lub wrzucać do ogłoszenia, Taniego, taniego mieszkania, no to też takie ogłoszenia będziesz rzucał. Zwróć uwagę, tu się świeci światło, też wielu ludzi o tym nie pamięta robiąc zdjęcia. Jest jasno, jest dzień, to po co świeca, oświecać światło? No właśnie po to, żeby był taki bardzo ładny efekt. Tu też zwróć uwagę, świeci się światło, mimo że mamy środek dnia. Jest wiele takich elementów, które są niedostrzegane na zdjęciach, ale one wszystkie wpływają na to, że takie ogłoszenia zupełnie inaczej się odbiera. Hmm, więc to jest przykład kolejnego miejsca, które jest, które jest naprawdę fajne. Tak? Kolejnego mieszkania, które jest ładnie zrobione. Co ja tu jeszcze chciałem Ci pokazać? To jest jedno mieszkanie, które miałem. O, to jeszcze jest taki przykład mieszkania, które jest, bym powiedział, zwykłe. Dwa pokoje w centrum. Chorzowa, też miasto średnio mi znane. Cena 159 tysięcy. Mało dużo. Każdy niech oceni sam. Za 43 metry. No i pierwsze zdjęcie ktoś by powiedział: OK, jest fajnie. Drugie. Schludnie czysto, nic tutaj nie ma. Trzecie zdjęcie, dla mnie już słabe. Słabe zdjęcie, można to zrobić lepiej, można wrzucać inne ogłoszenia. Z tej strony wygląda to dużo lepiej. Ja uznałbym, że w ogóle po co nam ten stół i po co nam ta panterka tutaj zdecydowanie lepiej wyglądałby ten pokój pusty lub bez panterki, bo te kolory już do siebie pasują, do tej ściany, mimo że miałem dwujez z plastyki. Pozdrawiam e, nauczycieli z plastyki. Co tutaj. E, no, to nie pasuje po prostu do siebie, także warto zupełnie te pokoje inaczej fotografować. Kolejny ciemny pokój, który jest ładny, można by coś było zainwestować, ale większości ludzi się nie chce. Żółte kolory też zdecydowanie lepsze by były, białe. No, proste rzeczy, jak widzisz, do zmiany, i można by było takie ogłoszenie mieć zdecydowanie lepsze. Także polecam ci analizowanie tego wszystkiego, posprawdzanie, czasami, czasami zrób sobie kawę, usiądź przy komputerze, przeanalizuj sobie te ogłoszenia, zobacz, jak to wygląda, jakie są, jakie są ciekawe przypadki często w internecie. Jest też taka grupa na Facebooku dotycząca takich słabych ogłoszeń dotyczących wynajmu, ale nie powiem nazwy, bo, bo ona <laughs> zawiera przekleństwo. Także tutaj mogę Ci tylko podpowiedzieć, że, że, że znajdziesz to na pewno. No i pamiętaj, że jeśli szukasz na przykład mieszkania na wynajem dla siebie lub dla kogoś i jego nie ma tego mieszkania w danej, w danej lokalizacji, no nie ma takiego lub, lub, lub w ogóle nie ma, a są mieszkania do sprzedaży, może zawsze zadzwonić do właściciela i powiedzieć: Wie Pan, to, to mieszkanie Pana stoi, nie chce się sprzedać, może Pan jest zainteresowany, żeby wynająć na jakiś czas, mam pewnego klienta, zapłacimy kaucję. Pana mieszkania, panie mieszkania, mieszkania stoi, nie zarabia, a jeśli je wynajmiemy, będzie pan miał pieniądze każdego miesiąca przez ten okres, do którego pan nie znajdzie konkretnego klienta, który chce to mieszkanie kupić. A przez pół roku zarobi pan jakieś pieniądze. Także pamiętaj, że mm, zawsze można jakoś zabezpieczyć się z drugiej strony podejść. A właśnie, a po drugiej strony, jeśli załóżmy wynajmujesz mieszkanie od kogoś, masz takie mieszkanie i jesteś długim najemcą już, tak, długo wynajmujesz, no to można zawsze dogadać się z właścicielem, że dobrze by było wpisać do tej umowy wynajmu taką możliwość pierwokupu, tak, gdybyś był zainteresowany wstępnie kupnem tego mieszkania w przyszłości, a właściciel nie chciałby go jeszcze sprzedawać. Także warto się troszkę zabezpieczyć dla ciebie. Właściciele często się na to zgadzają, bo mówią: No dobra, jak będę chciał sprzedać, to mogę do pana jako pierwszej osoby zadzwonić, pan będzie miał pierwszą informację, możemy taką opcję pierwokupu wpisać w umowę wynajmu i i tak, jakby, no, no nie jest to żaden pewnik, ale jest to taka dodatkowa, dodatkowy taki argument dla dwóch stron, że to mieszkanie jest tak, jakby też dla ciebie przygotowane w przyszłości w ten sposób. No i co? Myślę, że sporo informacji na, na dzisiaj. Jak będziesz mieć jakieś pytania odnośnie cen, ogłoszeń, to zawsze możesz napisać do mnie lub w komentarzu zapytać. I pamiętaj, że ceny są umowne, że często ludzie nie wiedzą jakie to są ceny, jak wystawić, jak wycenić nieruchomość, jak zrobić zdjęcia. Po tych kilku ogłoszeniach widzisz, że te opisy też nie do końca są dobrze zrobione. Więc ja uważam, że ten rynek jeszcze jest naprawdę, no może nie dziki, ale na pewno jest wiele, wiele do zrobienia na rynku nieruchomości. Także pamiętaj, że jeśli chcesz zacząć dzisiaj z nieruchomościami, obojętnie z jakiej strony, czy samemu. Czy chcesz bardzo szeroko działać w Polsce, czy w jakimś konkretnym mieście, tylko to jest wiele do zrobienia, wiele ludzi potrzebuje pomocy, żeby im pomóc, i za tą pomoc oni są w stanie zapłacić, czy na sprzedaży, czy na wynajmach, czy na podnajmach, czy na jakichś większych inwestycjach. Ale pamiętaj, że można to robić albo słabo, jak w niektórych przypadkach, albo bardzo dobrze, lub wręcz genialnie, jak w niektórych ogłoszeniach to widzisz, ludzie robią. Więc myślę, że na dzisiaj tyle. Dziękuję Ci za, za poświęcony czas i pamiętaj, że przeciętność zostaw innym i działaj i bądź jak agent specjalny. Do zobaczenia.